Mam na imię Antoni, chcę powiedzieć, że pewnego dnia przepłynę 3800 metrów, przejadę 180 km rowerem i przebiegnę maraton. Całą tą drogę, cały ten progres będę dokumentować w tej oto serii, czyli Droga do Żelaza. Nie wiem, czy już się znajduje na YouTubie taka seria. Jeśli tak, trudno, nie patrzyłem na to. Na ten moment doświadczenie mam jako tako tylko i wyłącznie w bieganiu. Teraz zaczynam już jeździć na rowerze. Zrobiłem już ostatnio dwie dłuższe dosyć przejażdżki. I pływanie, no to to jest taki temat, w którym jest średnio. Umiem pływać, ale nie umiem pływać kraulem zbytnio najlepiej, ponieważ po chwili już się męczę. W tej serii głównym moim celem będzie pokazanie tego, że możemy osiągnąć wszystko, jeśli tylko tego chcemy. Pokażę Ci w tej serii, że bez żadnych trenerów personalnych, bez żadnych specjalnych diet jestem w stanie ukończyć Ironmana. Wiem, że to może brzmi zabawnie w tym momencie, ponieważ mam doświadczenie tylko i wyłącznie w bieganiu, ale to nie ma znaczenia, jakie doświadczenie mam teraz, tylko będzie miało znaczenie to, jakie będę mieć doświadczenie za kilka miesięcy. Oglądamy takiego Pateckiego, takiego Friza i jeszcze inne wielkie persony i widzimy tylko to, jak Patecki ukończył Ironmana, jak wszedł na Mount Everest, jak Friz zrobił ekipę, jak już jest bogaty, ale nie potrafimy zobaczyć tego, jak zaczynali. I przez to wyobrażamy sobie, że oni są obdarzeni jakimś darem od Boga, że oni to dostali już na samym początku. Ale prawda jest taka, że oni też zaczynali w tym miejscu, w którym ty jesteś teraz. I kiedy ja będę nagrywać tą serię, pokazując Ci, gdzie zaczynam od totalnego zera w swoim życiu, jedyne co robiłem przez całe życie to biegałem i nie skupiałem się jakoś mega bardzo na rozwoju. Zazwyczaj były to przebieżki 5 km co drugi dzień, nic więcej. Dlatego jeśli będziesz oglądać tą serię i w przyszłości zobaczysz film, jak już ukończyłem Ironmana, miejmy nadzieję, że tak będzie, to będziesz mógł zobaczyć, że niezależnie w jakim miejscu jesteś, w jakim etapie swojego życia jesteś, możesz osiągnąć wszystko, co tylko sobie wymarzysz. Musisz tylko dołożyć ciężką pracę. Zaczynając tą serię, tak naprawdę nic nie wiem o świecie triatlonu, ale wiem, że jest to coś, z czym chcę łączyć swoje życie. Czytam aktualnie książkę Ego to twój wróg i wczoraj zadałem sobie pytanie, czy to wszystko jest tego, czego naprawdę chcę, czy to ego? Zamknąłem oczy i pomyślałem i doszedłem do wniosku, że to nie jest wcale i wyłącznie o ego. W ogóle to nie jest o ego. Uświadomiłem sobie, że bieganie, rower i miejmy nadzieję, że pływanie sprawiają mi tyle szczęścia w życiu. Ta walka na maratonie i na innych wydarzeniach, tak po prostu kocham to uczucie. Więc wiem, że triatlon będzie jeszcze lepszym uczuciem, kiedy będę pływać, później będę jechać na rowerze i jeszcze potem biegać. Także to jest też ważne, żeby zadawać sobie takie pytania, czy to jest naprawdę to, czego chcesz, co sprawia Ci szczęście w życiu, czy tu chodzi tylko i wyłącznie o ego, bo jeśli chodzi o ego, to nie radziłbym w to iść. Jest 8 lipca, kiedy nagrywam pierwszy film do tej serii. Zobaczymy, w jakim czasie uda mi się osiągnąć coś większego. Jeszcze kończąc to gadanie, chcę Ci powiedzieć, że jesteś w stanie osiągnąć wszystko. Jedyną blokadą jesteś Ty sam. Nie są przeszkodą pieniądze, nie są przeszkodą jakieś kłody rzucane pod nogi. Twoją przeszkodą jest Twój umysł. Pieniądze możesz zarobić na wiele sposobów, możesz przeskoczyć kłody na wiele sposobów. Musisz tylko chcieć zarobić pieniądze, przeskoczyć kłody. Wszystko zależy od tego, czy zmienisz swoje myślenie. A więc tak, dzisiaj jest 8:08, wtorek 8 lipca, 3 ósemki. Dzisiaj plan treningowy wygląda w ten sposób, że trening rowerowy to jest 50 km rowerem, bardzo niskie, bardzo niskie tętno, lekkie kręcenie. Dopiero pod koniec jazdy jakiś mocny podjazd z całej siły, całych sił. I później takie wychillowanie przez jakieś 10 km, czyli no na 40 km zacznę jakoś mocniej kręcić i później już jak skończę to mocne kręcenie, to żeby tak ostudzić organizm. Organizm, ciało bardziej, nie organizm. Później będzie bieganie. Bieganie zamierzam zrobić dzisiaj, a nie zamierzam zrobić, tylko zrobię. To będzie 8 km, z czego 6 km pierwszych to jest strefa druga, 1 km następny, czyli siódmy to jest sprint i ostatni kilometr, czyli ósmy, to będzie ostudzenie organizmu, czyli w strefie pierwszej po prostu takie sobie truchtanie. Tak wygląda dzisiejszy dzień. Tyle dzisiaj zrobię. Takim rowerem aktualnie będę sporo jeździć, sporo trenować. Nie wiem nawet, jak ten rower się nazywa, wiem tyle, że jest to gravel. Tyle mogę powiedzieć. Jest dosyć ładny, fajny, fajnie się nim jeździ.
Więc tak jak powiedziałem, nie posiadam żadnego trenera personalnego, ale mam tatę, który ma już dosyć spore doświadczenie w jeżdżeniu na rowerze, trochę w bieganiu, ale całe to swoje doświadczenie on zdobył przez internet i przez to, że już długo jeździ na rowerze i się po prostu tym interesuje. Ty, jak i ja, jesteśmy tacy sami jak on. Możemy dowiedzieć się tego samego, ponieważ też mamy dostęp do internetu. Jeszcze teraz przy tej sztucznej inteligencji to naprawdę mamy taki zasób działalności, że jest nieograniczony. Ten dzisiejszy trening rowerowy, jak i biegowy, on wymyślił sam. I ty, jak i ja moglibyśmy zrobić również to samo.
On swoje doświadczenie, tak jak już powiedziałem, opiera na internecie. Ty tak samo mógłbyś to zrobić, więc to nie jest żaden cheat.
No i to jest właśnie piękne, jechać sobie lasem, naturka, słoneczko. Uprawiam sport, jadę na rowerze, męczę się, przyjemnie jest. Oddycham świeżym powietrzem. Dzięki takiemu czemuś, ja to wiem, że mówię to wiele razy i na TikToku, na YouTubie, wszędzie, ale nie skończę tego mówić, bo taka jest prawda. Takie coś, jak to, co robię teraz, właśnie to przynosi szczęście. Wiem, że kocham jeździć na rowerze, kocham biegać. Mam nadzieję, że pokocham też pływać, ale jeśli nie pokocham, to tak czy siak będę chciał zostać triatlonistą. I to właśnie sprawia, że jestem szczęśliwy, bo robię to, co kocham. Nawet jeśli nie lubisz jeździć na rowerze, to na pewno będziesz czuć się szczęśliwy, kiedy będziesz miał świadomość tego, że jedziesz sobie naturką i po prostu jest super, no nie? Jest super!
Jeszcze.
Dzisiaj, tak jak miał być trening 50 km, zrobiłem 60 km, ponieważ chciałem sobie pojeździć więcej. Zrobiłem to w 2 godziny i 41 minut, przynajmniej tyle mi pokazuje na zegarku. Gdzieś tutaj na ekranie będą dokładne statystyki już po wstawieniu na Stravę Garmina. I co mogę powiedzieć? Zaczynam swoją przygodę. Lecimy! Także tak jak było w planie, po rowerze jest bieganie, jem drugiego banana, ponieważ przed rowerem też jadłem banana, tylko i wyłącznie teraz jem drugiego banana i idę biegać. Na rowerze zrobiłem 60 km i jedyne co zjadłem, to właśnie przed samym wyjazdem zjadłem jednego banana takiej wielkości, niezbyt duży, i po 35 km zajechałem do sklepu i zjadłem jednego pączka, żeby doładować węglowodany i żeby mieć więcej energii. Także jestem dosyć głodny. Nie wyjąłem sobie mięsa z zamrażarki i nie mam co zjeść, więc nie wiem, co zrobię. Prawdopodobnie będę musiał kupić mięso.
O bieganiu w tych czasach to już naprawdę bardzo łatwo się wszystkiego dowiedzieć. Teraz, kiedy jest ta sztuczna inteligencja, to na przykład jeśli chcesz wiedzieć swoje strefy bicia serca, bo one są bardzo ważne do treningów. Wystarczy, że znasz swoje maksymalne bicie serca, napiszesz do czata GPT, czy ci zrobi tabelkę z twoimi strefami i to tyle.
A więc tak, dzisiejszy bieg 6 km miał być w strefie drugiej. Kurde, no tak mi się ciężko biega w strefie drugiej, bo to naprawdę trzeba mega wolno biegać. Ale to naprawdę mega wolno. Dla mnie to jest aż za nudne. No i dzisiaj mi się nie chciało aż tak wolno biec, nie mogłem nawet. Więc było tam tętno tak średnio na strefę drugą było 160. Wiem, że to jest za wysokie, kiedyś uważałem, że 160 to jest moja druga strefa, ale wcale tak nie jest. To jest niższe tętno.
No i tak, te 6 km zrobiłem w tym tętnie 160. Siódmy kilometr miał być sprint, w sensie to ma nie sprint, tylko tempo. Wiadomo, że sprintu bym kilometraż nie dał rady. No i tempo zrobiłem naprawdę dobre. Szedłem jak zły. 4 z czymś. Chyba 4,15 średnio wyszło na kilometr. Więc mega szybciutko. No i teraz ten ostatni kilometr luźniutki sobie po prostu truchtam, żeby ostudzić organizm. No i dzisiejszy dzień treningów zakończony tak naprawdę.
To by było na tyle w tym filmie. W następnym odcinku z tej serii poruszę już temat pływania. Prawdopodobnie już zobaczysz w następnym odcinku, jak pływam w jeziorze, może w basenie. Jeszcze zobaczymy. I co? Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostaw suba, jeśli chcesz mnie wesprzeć i patrzeć, oglądać tą moją drogę do sukcesu. Ja Cię pozdrawiam i siemano.